Cześć widzowie, to ja Lolox. Dzisiaj sobie pogramy w Steal a Brainrot, ale otwieramy dzisiaj całą bazę Los Lucky Blocks Yinyang. Więc dobra. Pierwszy Lucky Block. Co tu będzie? Co tu będzie? Dobra, dawaj, dawaj, coś mocnego, mocnego. O, kunda. Dobra. Tego się nie spodziewałem. Może i długo to zbierałem, no ale już Los Six Seven, no nie, no to jest... Ej. Zaraz, zaraz. Coś tu się zepsuło, aż otworzę pięć. O, ja cię kręcę. What's this, bro? Dobra. Sprzedajemy Los Arcanitos. Ale, no nie no. Dwa Six Seven Los Kombi. Yin Yang. Dobra, dawać. Jaki, jaki, jak leci. Teraz. Startus. Startus. Los Six Seven. Los Six Seven. Trochę tego nie rozumiem, że mam Los Six Seven. Trzy. Yin Yang. Specjalnie czyściłem bazę, żeby nie zmieniać tej bazy. To to sprzedaję. Normalnie jakoś by się utrzymało, no ale nie no, jak to... No Six Seven, no to sprzedaję to. Nie mówię, że nie... Ciekawe, ej, kiedy zrobię trade'a? W sumie na następnym odcinku mogę zrobić trade'a. No, tutaj już gorzej. Ale trzy Los Six Seven i Los Kombi. Jakby... Że wy tego nie rozumiecie, ale dla mnie to jest mega dobry brain. No dobra, pewnie dla, dla większości moich widzów to będzie mega dobry brain. Dobra, te trzy tutaj. Otwieramy.
Los Job Cheetos. Co tu? Start. Nawet sprzedam to jedenaście milionów, no. Ale no. Nie umiem tego wytłumaczyć, no bo normalnie to ja bym to zatrzymał, to Los Job Job Cheetos, no ale jak mam takie rzeczy, no to ciężko jest to zatrzymać. Kurde, mi się włączyło. Dobra, tu już nic nie ma, to sobie możemy sprzedawać. Ej, czy robisz ci też z rzędu? Ej, dziwne ty. To było dziwne akurat. Dobra. Więc sprzedajemy. O. Skoro wszystko sprzedaliśmy, to jeszcze... O, dobra, mamy cztery tryliony ogólnie, mogę wam pokazać. Wiem, że mam zero skill, stylów, ale skopiowałem sobie idealnie konto, żeby wyglądało jeden do jeden, tylko z zeroma stylami. Właściwie to nie wiem po co. A jak wam mówiłem, że przekładałem? Bo coś miałem brainrotów na tego koncie. No dobra, więc chcecie, żebym zrobił trade'a? Piszcie w komentarzach i pa pa.